Gumowym narzędziem inicjujemy dziuplę. Drzewo twarde jak stal. Na twoją dioramę. Z dokładnością chirurga z problemem alkoholowym na delirce przycinamy drut stalowy, który ściskamy bezwzględnymi szczękami imadła. Zakładamy rejbany z Castoramy, aby chronić swe piękne oczęta. Drut skręcamy, jak nastolatki na domówce w stronę grzechu, tworząc drzewopodobny kształt. Ugniatamy fafika, aż zzielenieje, dodając miliput dla lepszych właściwości gniecenia. Stalowy szkielet oblepiamy masą jak blacharę 15-letniego Golfa trójkę. Dobrze zwilżonym, gumowym narzędziem inicjujemy dziuplę. Szpatułką do koksu drążymy rowa. Wielokrotnie. Wycinamy z kartonu podstawkę, którą obtaczamy piachem skradzionym z piaskownicy. Tanim szprejem z Action traktujemy pień i przechodzimy do korony. Watę cukrową ze Śląska dzielimy na porcje dziecięce i formujemy w zgrabne ponczusie. Na stół wjeżdża zielsko z Kauflanda, które przy pomocy kleju w szpreju mocujemy do pączków. Tak przygotowanego pulpeta psikamy jeszcze raz klejem. Nie śpimy na pieniążkach, więc znowu tanim szprejem malujemy klopsy na zielono. Wznosząc się na wyżyny dowcipu, stalowe drzewo malujemy brązem Stalowego Legionu. Kilka kropel bieli dla rozjaśnienia i już możemy traktować pień pędzlem suchym jak żarty z tego odcinka. Pamiętaj, by umyć pędzel po każdej suchej akcji. Brązowy łoż rozcieńczamy medium, jak entuzjazm po wypłacie rachunkami za prąd. Łoszujemy, ponownie sucho pędzlimy i przechodzimy do montażu korony. Kropelką w żelu lub klejem na gorąco pokrywamy druty, na które nadziewamy majerankowe klopsy. Następnie z pomocą żywiołu powietrza ciemną zielenią psikamy od dołu, a jasną od góry. Nie na odwrót. Wykańczamy podstawkę, pudrujemy tam czy siam. I oto i jest. Dorodne, okazałe, drzewo twarde jak stal.